Drodzy ósmoklasiści, drodzy rodzice naszych przyszłych uczniów, ponieważ mamy bardzo, ale to bardzo trudne czasy, wykorzystujemy tę możliwość, żeby poinformować Was o ofercie naszej szkoły. Dlaczego powinniście wybrać drugie liceum ogólnokształcące imienia księdza Jana Twardowskiego? Dlatego, że my naprawdę bardzo ciężko pracujemy i mamy efekty tej naszej pracy. Mamy 100% zdawalność matury, mamy wysokie miejsce w rankingu perspektyw, bo mamy i złotą, i srebrną tarczę. I dlatego, że każdy młody człowiek, który przyjdzie do naszej szkoły, jest dla nas bardzo ważny, a zwłaszcza jego talent. Staramy się, aby rozwinąć jego uzdolnienia nie tylko w kierunku naukowym, ale również artystycznym, wolontariackim, jak również dbamy o to, aby sportowo się rozwijał. I jest to dla nas niezwykle ważne, ponieważ uważamy, że każdy młody człowiek jest zrodzony do sukcesu. My pozwalamy mu rozwinąć skrzydła. O detalach i o szczegółach oferty naszej szkoły opowiedzą inni. Ja tylko takim tytułem wstępu. Dziękuję bardzo.
Cześć, jestem Bartek i razem z Kasią zabierzemy Was na wycieczkę po drugim liceum ogólnokształcącym imienia księdza Jana Twardowskiego w Dębicy.
W roku szkolnym 2021 na 2022 drugie liceum oferuje uczniom możliwość podjęcia nauki w klasach o następujących profilach: matematyczno-fizycznym, matematyczno-informatycznym, biologiczno-chemicznym, chemiczno-matematycznym, angielsko-geograficznym, geograficzno-matematycznym, język polski historia oraz język polski biologia.
Uczniowie klasy politechnicznej mają do wyboru jeden z dwóch przedmiotów, które będą rozszerzać: informatykę lub fizykę.
Oczywiście rozwijamy matematycznie nie tylko tych, którzy przychodzą do klas matematyczno-fizycznych, matematyczno-informatycznych, ale ten rozwój jest oczywiście na wielu poziomach i klasy biologiczno-chemiczne też mogą skorzystać z matematyki rozszerzonej na przykład od drugiej klasy, kiedy wybierają międzyoddziałowe rozszerzenie z matematyki. Oprócz tego, że staramy się każdego przekonać do tego, że ta matematyka jest ważna, to tym, czym chcemy też młodzież przekonać do matematyki, to są najróżniejsze konkursy i dla matematycznych mózgów, i dla takich, którzy chcą się sprawdzić, na przykład w Kangurze, w Olimpusie. Są oczywiście wyjazdy matematyczne na wykłady, jeżeli jest taka możliwość. Kiedy nie było pandemii, organizowaliśmy wyjazdy, wieczory matematyczne, noce matematyczne w Głobikowej, noce przygotowujące do matury, gdzie rozwiązywaliśmy arkusze z młodzieżą i projekty, w których bierzemy udział. Cała gama rzeczy, które są związane z matematyką, żeby pomóc młodemu człowiekowi szukać znajdować i coraz lepiej poznawać matematykę, żeby później ją oczywiście jak najlepiej zdać na maturze.
Uczniowie drugiego liceum mają możliwość uczestniczenia w zajęciach z astronomii, rysunku technicznego. Co roku organizowane są wyjazdy do Genewy oraz naloty szybowcami w Bieszczadach.
Jeśli chodzi o mnie, to dla mnie najprzyjemniejsze są właśnie inicjatywy pozalekcyjne, na których zarówno możemy się rozwijać, ale też łapać ze sobą kontakt wzajemny. Jeśli chodzi o matfizy, to mamy organizowane wyjazdy do Genewy, wyjazdy na różne kółka, warsztaty czy na różne wykłady.
Znajomych starszych, 2 lata starszych, rok starszych, wszyscy poszli praktycznie do dwójki. A mówili mi, że to jest ta szkoła, do której powinnam się wybrać, jeżeli chcę dobrze zdać maturę, jeżeli chcę się naprawdę czegoś nauczyć. I jeśli mam być szczera, gdybym mogła jeszcze raz złożyć te papiery od nowa po gimnazjum, to nie zmieniłabym decyzji i przyszłabym tak samo do dwójki.
W pracowni chemicznej wykonujemy tak bardzo lubiane przez uczniów doświadczenia, dzięki którym w łatwiejszy sposób możemy przyswoić trudną teorię. Na profilu medycznym możemy wybrać jedną z dwóch dróg kształcenia. Mianowicie możemy wybrać matematykę bądź biologię.
Jestem uczennicą klasy biologiczno-chemicznej i jak najbardziej jestem zadowolona z wyboru szkoły oraz profilu. Profil, który wybrałam, daje mi duże możliwości rozwoju oraz wyboru ścieżki zawodowej w przyszłości. W naszej szkole profil ten jest przedstawiony w sposób przyjemny i rozwijający zainteresowanie, a wszelkie nieścisłości związane z przebiegiem lekcji szybko są wyjaśniane przez nauczycieli o każdej porze. No, trzeba przyznać, że nauki jest dużo i nie zawsze jest łatwo, aczkolwiek patrząc na wyniki osiągane przez naszą szkołę, myślę, że warto.
Uczniowie poszerzają swoją wiedzę dzięki zajęciom laboratoryjnym, wykładom oraz pracy metodą projektu, dzięki której sami mogą wykonywać swoje własne doświadczenia.
W przyszłości chciałabym zostać lekarzem, ponieważ ludzkie ciało jest dla mnie czymś niesamowitym oraz w życiu kieruję się chęcią niesienia pomocy ludziom w każdej sytuacji. Dzięki profilowi biologiczno-chemicznemu mam szansę na dalszy rozwój oraz dostania się na studia, które umożliwią mi zdobywanie cennych doświadczeń i wiedzy przydatnej w moim wymarzonym zawodzie.
W klasie o profilu geograficznym mamy do wyboru dwa przedmioty: matematykę lub angielski. Uczniowie tej klasy poznają środowisko naturalne, człowieka i jego działalność.
Zajęcia z native speakerem są bardzo interesujące i ciekawe. Atmosfera na lekcjach jest bardzo luźna i miła, przez co lekcje nie są stresujące. Myślę, że takie lekcje na pewno pomogą nam w sytuacjach takich jak egzamin po angielsku bądź zwykła rozmowa.
Uczniowie tego profilu mają możliwość udziału w zajęciach z native speakerem, poznając business English, prowadzą projekt mini przedsiębiorstwa, biorą udział w ogólnoświatowym projekcie Globe.
W naszej szkole mamy możliwość prowadzenia mini przedsiębiorstwa. Daje nam to szereg możliwości, na przykład sprawdzenie się w roli osoby prowadzącej własną działalność. Dzięki temu zdobywamy wiedzę, która jest niezbędna, żeby określić się, co chcemy robić w przyszłości.
W sali polonistycznej kształtujemy swoją tożsamość narodową, osobową oraz kulturową. Uczniowie uczestniczą w wyjazdach do teatru, jak i również mają możliwość uczestnictwa w rozprawach sądowych, a także mają możliwość przeprowadzania sond ulicznych.
Drugie LO wybrałem ze względu na wysoki poziom nauczania.
Uczniowie na profilu dziennikarsko-prawniczym jako drugi przedmiot mogą wybrać sobie historię bądź biologię.
W klasach dziennikarsko-prawniczych uczniowie mogą uczestniczyć m.in. w warsztatach dziennikarskich. W klasie pierwszej są to warsztaty prasowe. Tutaj uczniowie przede wszystkim ćwiczą tworzenie, redagowanie różnego rodzaju gatunków publicystycznych, takich jak esej, reportaż, felieton. W klasach wyższych uczą się podstawowych gatunków związanych z dziennikarstwem radiowo-telewizyjnym. Mają również szansę uczestnictwa w różnego rodzaju praktykach dziennikarskich, w lokalnej prasie, w rozgłośniach radiowych i telewizyjnych. Warto również pamiętać o tym, że nasi uczniowie z klas dziennikarsko-prawniczych biorą udział także w warsztatach prawniczych, poznają różnego rodzaju kazusy prawne, rozwiązują różnego rodzaju problemy prawne, odwiedzają sąd rejonowy, prokuraturę. W związku z tym zdobywają na tych zajęciach całokształt wiedzy dotyczący prawa. Również nasi nauczyciele języka polskiego pozwalają uczniom stawiać pierwsze kroki w sztuce aktorskiej dzięki wspaniale działającemu w naszej szkole kółku teatralnemu Talia. Należy pamiętać również, że ci uczniowie, którzy będą chcieli brać udział w konkursach recytatorskich, poetyckich, literackich, również znajdą tu swoje miejsce.
Nasza szkoła oferuje bardzo dużą ilość zajęć pozalekcyjnych, do wyboru, do koloru.
W naszej szkole już od lat działa szkolny klub debatancki. Bierzemy udział w wielu turniejach. Od wielu lat już uczestniczymy w Tarnowskiej Lidze Debatanckiej. W ubiegłym sezonie zdobyliśmy wicemistrzostwo tej ligi. Bierzemy udział również w takich turniejach jak Mistrzostwa Polski Debat Oksfordzkich, jak turniej o Puchar Prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Także od 2014 roku nasza szkoła wraz ze Starostwem Powiatowym w Debicy Organizuje powiatowy turniej debat oksfordzkich.
Na debatach poznajemy bardzo wiele wartościowych osób, które zostają z nami później na całe życie. Zawiązujemy przyjaźnie, które naprawdę w wielkim stopniu mogą wywrzeć na nas wpływ w naszym życiu.
Na debatach poznajemy różnego rodzaju umiejętności retoryczne oraz uczymy się spierać z innymi ludźmi na argumenty w sposób kulturalny.
Na debatach poznajemy Polskę poprzez udział w turniejach, które odbywają się w różnych miastach.
Przede wszystkim uczymy się słuchać, odpowiadać i improwizować, bo nie każda odpowiedź jest zawarta w głowie.
Od początku istnienia szkoły w naszej placówce działa wolontariat. Podziwiam naszą młodzież za to, że tak bardzo, tak chętnie i tak bezinteresownie działa wolontariacko, organizując akcje charytatywne, współpracując z dzieciakami niepełnosprawnymi czy z dziećmi z domu dziecka.
Witam Was bardzo gorąco w progach pracowni języka angielskiego. Będziecie tu mieli do dyspozycji, do wyboru szereg języków obcych. Zacznijmy od tego najbardziej oczywistego języka obcego, czyli języka angielskiego, ale oczywiście możecie też kontynuować naukę czy rozpocząć od nowa języka niemieckiego, francuskiego, hiszpańskiego, rosyjskiego, a nawet zapisać się na zajęcia dodatkowe z języka łacińskiego. Ćwiczymy umiejętności nabywane przez Was w praktyce. Chciałabym tu wspomnieć o wyjazdach na Euroweek, czyli obóz dla młodych liderów, gdzie wszystkie zajęcia odbywają się w języku angielskim. W naszej szkole organizujemy również współpracę międzynarodową z młodzieżą z innych krajów w ramach programu Erasmus.
Witamy Państwa w szkolnej sali kinowej w drugim liceum ogólnokształcącym w Dębicy. W tej sali odbywają się DKF-y, czyli dyskusyjne kluby filmowe.
Spotykamy się co tydzień w każdy piątek po lekcjach. Oglądamy filmy, oceniamy je, a następnie o nich dyskutujemy. Raz na semestr organizujemy nocne maratony filmowe, gdzie oglądamy różne wspaniałe filmy.
W naszej szkole aktywnie działa pluton Związku Strzeleckiego Strzelec Józefa Piłsudskiego. Co roku przeprowadzamy rekrutację, której członkowie mogą przyjąć przyrzeczenie już w marcu. Naszym celem jest popularyzowanie patriotyzmu wśród młodzieży oraz zdobywanie podstaw działań rzemiosła wojskowego. Można tutaj poznać wiele wspaniałych ludzi i zdobyć przyjaźnie na całe życie. Często bierzemy udział w ciekawych przedsięwzięciach, takich jak wyjazdy na strzelnicę czy paintball oraz działania taktyczne w terenie.
Ciekawą opcją są również poligony, w których mamy szansę wziąć udział wraz z członkami z innych jednostek. Odbywają się one dwa razy do roku, raz na feriach, a drugi na wakacjach.
Można nas też spotkać na uroczystościach patriotyczno-religijnych w Dębicy i nie tylko. Zdarzają się wyjazdy do Rzeszowa czy Warszawy. Zbiórki odbywają się raz w tygodniu, a w czasie pandemii poznajemy teorię, którą w przyszłości wykorzystamy w praktyce. Zapraszamy!
Czym są Zwolnieni z teorii? Jest to olimpiada, w której uczniowie z całej Polski biorą udział poprzez organizowanie swoich projektów społecznych. Obierają sobie dany cel, który chcieliby osiągnąć. Projekty dają nam nie tylko satysfakcję z samego ich tworzenia, ale również czynią radość ludziom, dla których je tworzymy, ponieważ każdy problem społeczny, który uczniowie chcą rozwikłać, niesie ze sobą coś więcej niż zwykły problem społeczny. Niosą w nim pomoc dla ludzi. Uczniowie, realizując swój projekt społeczny, mają możliwość korzystania z platformy, na której zdobywają punkty, które później przekładają się na certyfikaty oraz wilki. Są to takie nagrody. Możemy wyróżnić srebrnego, brązowego oraz złotego wilka.
Mam zaszczyt reprezentowania Rady Rodziców przy drugim LO w Dębicy. A muszę przyznać, że obecna Rada Rodziców jest bardzo zaangażowana w życie szkoły. Mamy takie poczucie wpływu i współdecydowania o kształcie i rozwoju naszej szkoły. I to nie jest tylko przez zbieranie funduszy na rozwój szkoły czy opiniowanie oferty dydaktyczno-wychowawczej, ale przede wszystkim wpływanie na ogólną atmosferę, jaka panuje w szkole, a jest bardzo dobra. Również chciałam nadmienić, że Rada Rodziców jest takim rzecznikiem interesów rodziców i wszystkich, którzy leży na sercu dobro naszych dzieci, ich bezpieczeństwo, rozwój. Zapraszam do współpracy. Mam nadzieję, że to będzie wpływało na dalszy dobry wizerunek naszej szkoły, jaki jest w powiecie obecnie i mam nadzieję w przyszłości.